Do wszystkich braci, współpracowników i członków rodziny szpitalnej świętego Jana Bożego. Moi drodzy, po okresie Wielkiego Postu stoimy u progu Wielkiego Tygodnia, który doprowadzi nas do świętowania Wielkanocy. Czasu, w którym z radością będziemy przeżywać przez 50 dni święto Zmartwychwstania i życia. Z tej okazji życzę wszystkim radosnych świąt. Wielkanoc to czas nadziei i odwagi, które mają swój fundament w zmartwychwstaniu Panu. Kobiety były smutne po śmierci mistrza i pełne strachu, kiedy nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi, gdy anioł zstąpił z nieba i odsunął kamień, który zamykał grób. Ale anioł powiedział im: nie bójcie się, Pan zmartwychwstał. Jeszcze raz życzę wam wesołych świąt Wielkiej Nocy. Przesyłam braterskie pozdrowienia w zmartwychwstałym Panu i w świętym Janie Bożym. Brat Jesus Etayo, przeor generalny. Przede wszystkim na czele z ojcem przeorem złożyć te życzenia, żeby rzeczywiście to zmartwychwstanie Chrystusa rozświetlało każdą rzeczywistość, w której się znajdziemy i rzeczywiście, żeby było tą siłą, która daje nam każdego ranka wstawać i być tam, gdzie nas Pan Bóg postawi. Mając na uwadze też to, że przed wami ten kapituła, przed wami te zmiany zawsze, które gdzieś jakieś niosą na pewną niepewność. Ale też by Pan Bóg zmartwychwstały, Chrystus zmartwychwstały towarzyszył wszędzie, gdzie będziecie posłani i żeby ta radość rzeczywiście była cały czas, niezależnie od sytuacji, miejsca, od trudności, a właśnie zwłaszcza w trudnościach, prawda? I wszystkiego dobrego.
Wielkanoc 2014. Kiedy niebo tu przychodzi, wtedy człowiek medytuje, ile ran potrzeba łodzi, jeśli grzech tu, tam panuje. Stała pod krzyżem Matka Boleści, grzechy pokoleń w sercu nosiła. Pan i dla łotra miał dobre wieści, wiara i włócznią grzechu przebiła. I niechaj teraz te pokolenia, które wędrują na lepszy świat, że dług wdzięczności nie ma kamienia, że miłość tyczy nas wszystkich dat. Na wszystkie krzyże jest antidotum, wytłumaczenia są Ewangelią. Zaufaj Panu, to nasze wotum, praca dla Pana będzie materią. Te Wielkanoce wszystko przetrwają, bo w tym jest triumf dobra nad złem. Bonifraterskość w nas przenikają, miłość bliźniego tu jest tym tłem. Próbujmy zawsze w dobroci żyć, bo wtedy zawsze Pana chwalimy, bo sensem raju to jest tam być. Krew gwoździ Pana w czyn ukoimy.
Przyjdź zmartwychwstanie w obraz przyszłości. Niech nasze życie ma jego ramy i niech modlitwa tej społeczności Syn Boży zawsze jest ukochany. Dziękuję za uwagę.
Się dzisiaj w naszej rodzinie szpitalnej, w naszej wspólnocie, aby uroczyście uprzedzić świętowanie pamiątki zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. I życzmy sobie wszystkim tu obecnym, aby pokój i radość zagościły w naszych sercach. Życzmy sobie, byśmy wszyscy byli świadkami zmartwychwstałego Chrystusa w dzisiejszym świecie i gdziekolwiek będziemy, byśmy oznajmiali, że Pan rzeczywiście zmartwychwstał. Ogarniajmy też modlitwą, myślą i sercem wszystkich naszych krewnych i przyjaciół, żyjących i zmarłych. Ogarnijmy ją tą modlitwą cały świat i prośmy. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Panie Jezu Chryste, zasiądź między nami. Pobłogosław te pokarmy i udziel nam radości Twego zmartwychwstania. Niech się okażemy Twoimi uczniami, a stół nasz niech będzie znakiem pokoju. Prosimy Cię o to, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.